Zwierzęta mają prawo. Portal Ochrony Praw Zwierząt. Jak złożyć wniosek o czasowy odbiór zwierzęcia? Co powinna zrobić osoba fizyczna?
Jeżeli jesteś świadkiem znęcania się nad zwierzęciem, powiadom o tym policję lub Straż Miejską oraz organizację społeczną, której statutowym celem działania jest ochrona zwierząt. Podmioty te mogą natychmiast odebrać zwierzę, jeżeli jego życie lub zdrowie jest zagrożone. Jeżeli zwierzę padło ofiarą znęcania się nad nim, ale przesłanka zagrożenia życia lub zdrowia nie występuje, podmioty te powinny poinformować o tym fakcie wójta, burmistrza lub prezydenta miasta. Organ administracyjny powinien wydać decyzję o czasowym odebraniu zwierzęcia. Może ją również wydać po uzyskaniu informacji od każdego lekarza weterynarii. Postaraj się możliwie dokładnie udokumentować to, co zastaniesz za pomocą zdjęć oraz nagrań filmowych. Monitoruj, czy Twoje zgłoszenie zostało sprawdzone i domagaj się, aby odpowiednie organy przeprowadziły interwencję. Złóż również zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Możesz to zrobić, wykorzystując formularz znajdujący się na naszej stronie internetowej.
Jakie działania może podjąć przedstawiciel organizacji społecznej?
Jeżeli jesteś przedstawicielem organizacji społecznej, masz znacznie więcej uprawnień. Po uzyskaniu informacji, że zwierzę jest źle traktowane, udaj się pod wskazany adres i sprawdź stan zdrowia zwierzęcia, jego kondycję oraz warunki, w jakich przebywa. Dobrze, aby na interwencję pojechał z Tobą lekarz weterynarii, który wyda odpowiednie zaświadczenie. Taki dokument zdecydowanie przyda się jako dowód w sprawie. Postaraj się możliwie dokładnie udokumentować to, co zastaniesz za pomocą zdjęć oraz nagrań filmowych. W zależności od kondycji i stanu zdrowia zwierzęcia możliwe są dwie ścieżki działania. Stan zwierzęcia jest tutaj kluczowym kryterium wyboru. Jeżeli życie lub zdrowie zwierzęcia jest zagrożone, możliwe jest natychmiastowe jego odebranie. Jeżeli natomiast dana sytuacja nie wiąże się z zagrożeniem życia lub zdrowia zwierzęcia, najpierw należy poinformować wójta, burmistrza lub prezydenta miasta o niehumanitarnym traktowaniu zwierzęcia i poczekać na jego decyzję. Jeżeli zdecydujesz się na natychmiastowe odebranie zwierzęcia, poinformuj właściciela, na jakiej podstawie odbierasz mu zwierzę. Możesz przygotować protokół kontroli, który będzie zawierał pouczenie o skutkach wynikających z artykułu 7 ust. 3 ustawy o ochronie zwierząt. Odpis takiego protokołu wręcz właścicielowi. W przypadku oporu właściciela przed dobrowolnym wydaniem zwierzęcia wezwij na miejsce policję.
Po odebraniu zwierzęcia niezwłocznie złóż wniosek o jego czasowe odebranie. Do wniosku dołącz posiadane dowody w postaci orzeczenia lekarskiego, dokumentacji fotograficznej lub filmowej, protokołu kontroli. Dowody te możesz dołączyć także na późniejszym etapie postępowania. Złóż również zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Możesz to zrobić, wykorzystując formularz znajdujący się na naszej stronie internetowej. Zawiadomienie powinno zawierać oświadczenie, że organizacja, którą reprezentujesz, będzie wykonywać uprawnienia pokrzywdzonego. Przekaż organom ścigania dowody, które posiadasz. Pamiętaj, że jako stronie postępowania administracyjnego i karnego przysługuje Ci prawo aktywnego uczestniczenia w postępowaniu, składania wniosków dowodowych oraz zaskarżania negatywnych orzeczeń. Takie same uprawnienia przysługują właścicielowi odebranego zwierzęcia, który może zaskarżać negatywne dla niego orzeczenia, jak na przykład decyzja o czasowym odebraniu zwierzęcia. Choć decyzja administracyjna powinna zostać wydana możliwie szybko, zanim zapadnie prawomocne rozstrzygnięcie w postępowaniu karnym, to często zdarza się, że postępowanie administracyjne trwa kilka miesięcy, a nawet lat. Dzieje się tak szczególnie wtedy, kiedy obie strony, organizacja społeczna i właściciel odebranego zwierzęcia, zaskarżają kolejne niezadowalające ich decyzje. Dlatego, jeśli zdecydowałeś się na odbiór zwierzęcia, musisz zabezpieczyć środki na jego utrzymanie. Korzystaj z materiałów zgromadzonych na naszym portalu. Możesz tu znaleźć przykłady orzeczeń i opinii oraz rozstrzygnięcia w podobnych sprawach. Podziel się z nami swoimi doświadczeniami na naszym profilu na Facebooku.